I pora na kolejną rozmowę na Pingla Cup. Razem ze mną Lena, Aleksandra i Nikola. Witam serdecznie, dziewczyny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry. Dzień dobry.
No właśnie, od razu się spytałem, bo myślałem, że dziewczyny z tego samego klubu, a się okazuje, że Aleksandra z zupełnie innego klubu jest, ale znacie się chyba dobrze, co?
Bardzo dobrze.
A gdzie się poznałyście?
Na turniejach różnych.
Aha. No to rozumiem, że już to nie jest wasz pierwszy turniej tutaj na Pingla Cup.
Nie.
Od ilu lat już gracie?
Ja gdzieś około 4.
Od 4. A ty?
Ja około 5.
5?
4.
Myślałem, że powiesz 6, to już byśmy mieli rosnącą tą. No dobra, ale to co? Widać, że można się kolegować i przyjaźnić nawet jak się jest w innych klubach, co?
Tak, tak.
Bo widziałem, że tutaj stałyście, czekałyście do wywiadu, do wywiadu i udało się, marzenia się spełniają. <laughs> Powiedz mi, jakie plany masz na ten turniej? Pierwsze miejsce?
No, pierwsze miejsce.
Oczywiście, trzeba celować najwyżej, nie? A koleżanka?
Ja mam tak piąte, szóste takie.
Tutaj mierzysz zamiary. No dobra. Jak tam? Z medalem do domu wracamy dzisiaj?
No nie jestem tego pewna, bo jakby trochę się nie rozgrzaliśmy.
No to słuchajcie, no to mamy jeszcze czas. Ja wiem, że wywiady są najważniejsze, ale można teraz chwilę się porozgrzewać, nie? Chcecie kogoś pozdrowić na koniec?
Mamę i tatę i siostrę.
A mama siedzi tam na trybunach gdzieś? Nie. O, no to tym bardziej.
Jest na 18.
Swojej?
Nie.
No już myślałem. No dobra, kogo chcesz pozdrowić?
Całą rodzinę.
Całą rodzinę.
Moją siostrę, żeby wygrała w deblu z Olgą i mamę i tatę.
I mamę i tatę. I pozdrawiamy wszystkich widzów, trzymajcie się, oglądajcie Pingla Cup.